Ściągacie całą firanę, związujecie i możecie nieść jak torbę. Tylko sobie poprawię tego bereta. Mam beret chyba pierwszy raz w życiu, nie z przymusu, bo w przedszkolu mi kazano nosić beret. Dzień dobry moi kochani, witam was ponownie na moim kanale, z tej strony Nanami Chan i będziemy sobie dzisiaj, słuchajcie, pogaduszkować o trendach na nadchodzący sezon, czyli wiosnę. Wiecie co? Ich jest tyle, że zrobimy sobie dwa odcinki. Ten będzie o tym, które lubię, natomiast drugi o trendach, których no, może nie widzę to za mocne słowo, ale na pewno bym tego <laughs> nie założyła. Natomiast jeżeli ktoś jeszcze by wątpił, powtórzę moją chyba niezmienną od lat teorię. Trendy są wyłącznie inspiracją, z której masz czerpać albo mieć to totalnie w dupie. Ale niewątpliwie są też bardzo ciekawym tematem do ploteczkowania, więc żeby nie przedłużać, to zaczynamy!
'Cause we both tried to make it last. I'm moving on, moving on without you.
Dobra. Hmm. Pamiętajcie, że nie musicie się zgadzać z moją opinią. Zachęcam Was do dyskusji, ponieważ jestem też bardzo ciekawa, czy będzie jakiś trend, który jednocześnie nam się podoba lub czujemy podobną niechęć do niego. Róże. Wszechświat mi tak sprzyja z tym trendem, po prostu odpowiedni czas w odpowiednim momencie. Bo w momencie, kiedy naprawdę ogarnęłam się estetycznie, powiedzmy, że już wiem, czego chcę, w modowym ogrodzie rozkwitły te piękne, romantyczne kwiaty. Ale powiem Wam, że to, co jest ciekawe, to to, że w ubiegłych sezonach, kiedy te róże zaczynały delikatnie się przeplatać i wbijać do mody, to zazwyczaj była to jedna solidna róża, która stanowiła jakiś taki motyw trzy D. Teraz te róże są dosłownie wszędzie. Uważam, że jest to świetny pretekst wręcz, po prostu, no, uh, do tego, żeby pobawić się modą, poeksperymentować, ponieważ te róże będą zdobić nas od stóp do głów i w drugą stronę. Co oznacza, że możemy je wkomponować delikatnie, ale też po prostu czuć się, jakbyśmy byli ogrodem. Chociaż podobno ludzie na naszej planecie hodują po pięć tysięcy róż w jednym ogrodzie, a i tak nie znajdują w nich tego, czego szukają. Z tego, co było lekturą w szkole, chyba jestem w stanie zacytować tylko Małego Księcia. Ale słuchajcie, ja nie wiem, ja nie wiem, może to już jest starość, może to już jest starość, ale w zeszłym tygodniu byłam w T K Maxie i zamiast chodzić sobie wszędzie, to ja poszłam na mydła, bo ja chciałam powąchać mydła.
Okej, to już jest może ten wiek, ale zaczęłam wąchać mydła różane i ja się w tym zapachu zakochałam. Ja po prostu chcę pachnieć jak mydło różane, jak mydło różane. Z czego powiem wam, że ja chyba nigdy nie miałam różanych kosmetyków, tak szczerze. Ja bym na urodziny chciała dostać różane mydło. Naprawdę to by mnie strasznie ucieszyło. Swetry trzy D. Chciałam ci jeszcze tylko powiedzieć, że będę dzisiaj tutaj jechać z trendami, które wyczaiłam, że pojawiają się już w socialach, w streetwearze, też troszeczkę może gdzieś tam na wybiegach, ale tak, żeby one były takimi trendami, które wiesz, ty czujesz, że widzisz je wokół, nie? Swetry trzy D to jest dla mnie coś fenomenalnego. Jaki to daje po prostu od razu efekt wow, to się w pale nie mieści. Mam tylko jeden taki sweterek, nie wiem nawet, czy mogę go nazwać swetrem trzy D, bo tak naprawdę nigdy nie miałam takiego swetra do pomiziania. Nie wiem, czy to jest y, przyczepione, czy to jest doszyte. Zazwyczaj chyba to jest doszywane, a ja mam jednak odczepiane te króliki, więc... Będziemy je widzieć z kwiatami, z owocami, truskaweczki, wisienki, pewnie też dlatego, że ten okres bordu, wyłącznie albo głównie kojarzonego raczej z okresem zimowym. Przechodzimy też tutaj na wiosenny, więc slay. Bardzo mi się to podoba, bardzo mi się to podoba, bo jeżeli jest coś, co kocham bardziej od niebieskiego na łbie, to ten odcień bordu, który go jeszcze bardziej podkreśla. Ale wróćmy <laughs> jeszcze do tych swetrów. To znaczy, że teraz jestem bardziej w przeszłości. Wydaje mi się to być bardzo interesujące, po prostu intrygujące. Ty sam, sama stajesz się po prostu, no, jakimś takim dziełem sztuki. Ja uwielbiam wypukłości, ja uwielbiam faktury, uwielbiam, kiedy się, się coś dzieje na tym sweterku albo w ogóle na twoim ubraniu. Właściwie wydaje mi się, że częściowo to jest też takie już upiększenie twojej stylizacji na tyle, że pozostałe wszystkie części mogą być takie basicowe, podstawowe. Chciałabym, naprawdę chciałabym widzieć to w rzeczywistości u nas, że wychodzę na miasto i po prostu tysiące sweterków trzy D, ogromne kwiaty, ogromne owoce. To tak ożywiłoby dość smutną polską miłość do szarości. Kratka to jest coś, co w ogóle mnie zaskoczyło. Ja kratkę kojarzę z jesienią, ewentualnie zimą, okresem świątecznym, ale wiosną ja kratki nie pamiętam, kiedy ostatnio widziałam cokolwiek wiosennego związanego z kratką. To ma zawsze taki vibe back to school, koniec wakacji, takie mundureczki, a to...
Jak się okazuje, kratkę można ładnie ograć także na ciepłe sezony, na cieplejsze sezony tego roku. Każdego właściwie, bo w każdym roku. Osobiście daje mi to taki francuski vibe. Twoja garsonka i spódniczka rano przy kawusi z ogromną bagietą. Taki bardziej formalny, elegancki klimat tej krateczki bardziej mi odpowiada. Chociaż w takich luźniejszych stylizacjach też wygląda to ciekawie, więc go for it i wybieraj krateczkę, jaka ci się podoba, albo nie wybieraj krateczki wcale. Jest po prostu spoko. Ciekawie, inaczej. Przezroczyste warstwy. Ta transparentność już jest z nami, nigdzie się nie wybiera, ale ludziom zaczęła się nudzić, więc postanowiliśmy opakować się jak storczyka na urodziny, który zdechłby dosłownie każdemu, ale twoja mama, jeżeli miałaby uratować jedną rzecz z powodzi, to byłby ten storczyk, nie? Bo by się zalał. Podoba mi się to ze względu na to, że dodaje lekkości, dodaje takiego poczucia bycia chmurką, nie wiem jak to powiedzieć. Mi na przykład bardzo, naprawdę ogromnie podobają się te przezroczyste warstwy bieli. Sądzę, że to jest w ogóle duże pole do popisu i każdy może dodać coś od siebie i zinterpretować to zupełnie inaczej. Przez te takie bardziej tradycyjne jak eksponowanie tego, co mamy pod spodem, na przykład jakieś bieliźniane dodatki, kokardy, et cetera. Albo też, no nie wiem, może mniej typowo jak storczyk na przykład, być te, bycie tym storczykiem. Przejdźmy do kolejnego trendu. Biel w totalu. Myślę, że może być to trend okrzyknięty najmniej funkcjonalnym tego sezonu, ponieważ biały, jak wiadomo, lubi się pobrudzić. Nie jednak bardziej chyba niż inne pozostałe rzeczy, po prostu może bardziej się rzuca. Pięknie kontrastując twój wylany soczek wiśniowy na przykład. Ale zobacz, to jest board. To jest board, tu będzie pasować, po prostu. Ale tak jak ja długo wyśmiewałam moją mamę, że moja mama ma tylko biel w szafie, to znaczy ona ma sto pięćdziesiąt białych koszul, powiem mi, że nie, ale nie ma innej koszuli niż biała w jej szafie. Ja zawsze uważałam, że one wyglądają tak samo, a ja teraz... No tam jest sama biel, tam jest sama biel, od tych zimnych po te ciepłe odcienie bieli. No zakochałam się, przepadłam, a jeżeli będę teraz to widzieć po prostu tak w streetwearze, to będę zachwycona. I każda biała koszula wygląda inaczej. Ale jeżeli tamten miałby być niepraktyczny, to teraz duże torby. To jest po prostu cudo! Jeżeli chodzi o praktyczność, wygodę, W ogóle to też ładnie wygląda. Pamiętacie, że jakiś czas temu popularne i w ogóle wiralowe, no trendujące były mikro, jakieś maluteńkie torebeczki, co nie? A najbardziej te za niebotyczne kwoty. No i okej, one były urocze, one były przesłodziutkie, ale czy stanowiły coś więcej niż opakowanie zewnętrzne na telefon, chyba że twój telefon był za duży, to wtedy, nie wiem, zmieściłaś tam chusteczki albo pomadkę, może klucze od domu i nic więcej. Po co komu taka torebka? Odchodzimy z tym. W końcu! No dobra, ja też... O, nie, dobrze, dobrze, dobrze. Nie będziemy w ogóle, nie dyskutujemy z tym, nie dyskutujemy z tym. Dobrze, że tak się stało. Nie wiem jak ty, chociaż jak gadam z ludźmi, to raczej też preferują mieć więcej rzeczy na zasadzie na wszelki wypadek, niż pójść z gołymi rękami i chować wszystko pod case'em w telefonie. Ja wiem, że tam zmieści się, kurde, połowa walizki niejednej osoby, ale przyznajmy, duże torby to jest po prostu praktyczność. Tam zmieści się wszystko. A poza tym też fajnie to wygląda. Ja osobiście czułam się zmęczona tymi mikrotorebkami widywanymi na każdym kroku. A też wychodzę z założenia, że na dużych torbach można zawrzeć dużo większych, ładniejszych motywów. To teraz najwygodniejszy trend, czyli skarpetki. Skarpetki są wszędzie i do każdych butów. Już zaczynamy naprawdę przełamywać to, że skarpetki i sandały to wcale nie jest tylko wizerunek Janusza z tymi brązowymi sandałami i białymi skarpetami, tylko faktycznie skarpetki. Skarpetki są taką formą troszeczkę biżuterii. Skarpetki mają zdobić. E, zaczynając od tych takich klasycznych, w ogóle grubych białych skarpet, po różne fikuśne. Jezu, co to jest za... Co to jest za słowo fikuśne? Jezu! Przychodzi taki moment, kiedy zaczynasz czuć się boomerem. Ja się tak poczułam, oglądając Dzień Dobry T V N dwa dni temu, gdzie było coś takiego, że rozmawiano z ludźmi w wieku piętnastu, czternastu, szesnastu lat, jak się obecnie gada i w ogóle. I dowiedziałam się, że pisanie z emotkami jest już boomerskie. I powiedziałam, okej, okej. I tak jak to przeżyłam, to jak usłyszałam rozwinięcie, że tych emotek to używa się albo ironicznie, no dobra, no to jest oczywiste, no sama to robię, albo piszą ze starszymi ludźmi! Skarpetki transparentne, z kokardkami, nadal kwitnie dziewczęcy core. Girly core... Girl... To jest słowo, z którym ja mam problem, ale jakkolwiek je powiem, zawsze mówią mi, że mówię je źle. Girl? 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 Girl core? Cute core, aesthetic core, no tych core'ów się w ogóle rozeszło.
Czy dupy. No dobrze, ciekawe to jest, ciekawe to jest. Ja jestem osobą, która uwielbia eksponować swoje skarpetki. Ja jestem osobą, która w ogóle zwraca uwagę na skarpetki. To jest dziwne. To jest chyba dziwne, ale pierwsze co obczaję to zęby i dłonie, ale drugą rzeczą są skarpetki. Kocham skarpetki. Ja jestem tą osobą, która się ucieszy ze skarpetek w prezencie. Naprawdę. Skarpetek nigdy za wiele. Więc fajnie, że będzie ich dużo. <laughs> Co się stało? Wy to widzicie? Tu jest zrobiona tabelka i ona się rozdarła. Pantofelki Mary Jane. Nie sądziłam, że to powiem, bo Mary Jane kojarzy mi się tylko albo ze Spider-Manem, albo z utworem gościa z Kościana, który jest...
Mary Jane Watson. Tylko Mary Jane i wy!
Znaczy się z mojego rodzinnego miasta, rozumiecie?
I wy!
Jestem osobą okropnie wybredną, jeżeli chodzi o buty. Naprawdę. Naprawdę jestem wybredna, jeżeli chodzi o buty, okej? Ale te mają w sobie jakiś taki urok. Myślę, że dlatego, że są na tym takim grubym, klockowatym, chciałam powiedzieć platformie, ale buty moim zdaniem nadają takiej lekkości. Po prostu. One są dosyć minimalistyczne, z nimi się za dużo nie dzieje, a ten paseczek jest ładnym paseczkiem. W ogóle ładne są te buty. Dziwi mnie to. Dziwi mnie to, ale ładne są te buty. Ja nic więcej tu nie, nie dodaję. Byle nie ze spiczastym przodem, takim ostrym. Jezu, nienawidzę tego. To jest dla mnie... Nigdy mi się to nie podobało. Nie rozumiem, nie umiem zrozumieć, nie chcę w sumie chyba zrozumieć, dlaczego ludzie uważają to za coś eleganckiego, bo dla mnie to jest po prostu... Kurwa, wyglądasz jakbyś, nie wiem, rożek sobie wsadził na buta. Dziwne to jest. Białe albo bordowe. No chciałabym. Chyba tak. Ale żeby nie było aż tak nudno, to dodałabym kokardę. Gdy ktoś wam mówi, czy to będzie już przesada? Nie, kokardek nigdy za wiele. Kolor baby blue, albo właściwie odcień. To jest chyba odcień baby blue. Czy odcień i kolor to jest to samo? Chyba nie, bo są odcienie koloru. No właśnie, to nie jest to samo. Ze wszystkich odcieni niebieskiego, przysięgam, odcień takiego baby blue, taki pastelowy, przyjemny odcień niebieskiego jest najpiękniejszy. To nie jest... To jest jak z kokardkami. Tu nie ma o czym dyskutować. Ja tutaj wchodzę z apelem, ok? Ja tutaj na poważnie wchodzę z apelem. Czy możemy w końcu do takiego ogólnego zbiorowiska modowego Hello Kitty, w ogóle całego Sanrio, nie? Uwzględnić psychofanów Cinnamorolla. Cinnamoroll chyba się jeszcze nie przebił w ogóle, moim zdaniem, do Polski. To znaczy, wszędzie widzimy Hello Kitty, Kuromi, pojawia się My Melody, nawet Pompurin zaczyna się przebijać, a jego przyjacielem jest Cinnamoroll. Błagam, proszę, niech to będzie pretekst. Przemyślcie to. To jest dla mnie istotne. Po prostu. Czuję się Czuję się wyautowana. Powiedziałam o tym nie bez powodu, chciałabym to poprzeć kolejnym trendem, czyli Hello Kitty. Hello Kitty jako Hello Kitty. Hello Kitty obchodzi swoje pięćdziesiąte urodziny w tym roku, rozumiecie to? Hello Kitty mogłaby być starym waszego starego. Nie dziwię się, że ci, co znają angielski, tak drastycznie reagują na jej postać. To jest podejrzane, żeby być tak długo małą dziewczynką. Hello Kitty niewątpliwie jest najpopularniejszą postacią z całego uniwersum Sanrio, ale w tym roku, słuchajcie, oszalejemy na jej punkcie. Ona będzie jako breloczki, ona będzie jak... Kurde, ona będzie wszędzie. A jak ktoś już jest breloczkiem, to znaczy naprawdę wiele. Ja Hello Kitty widzę już wszędzie, dosłownie. Także ci, co znają angielski, nie wiem, czy nie będą musieli opuścić. Chociaż cały świat na tym oszaleje. Cały świat. Ja to już widzę wszędzie dosłownie, więc jestem ciekawa, na jakim poziomie rozkręci się to do końca roku i w ogóle przez najbliższe miesiące. Czy na przykład dojdziemy w końcu do momentu, gdzie w Halloween będzie Hello Kitty Halloweenowa, tak po prostu dostępna? To byłoby cudowne, albo na zimę zimowa, że wiecie, że nie trzeba, nie, nie trzeba ściągać ciuchów z Japonii, ale i tak będzie trzeba, bo myślę, że u nas to jeszcze będzie tak dosyć normalnie zrobione. Chociaż napiszcie, jakie są wasze opinie. Zostajemy przy tej takiej różowej wersji i czarnej, czy raczej będziemy to rozwarstwiać na więcej kolorów i sezonów? Dajcie znać, jaka jest wasza teoria. Firanki wszędzie! Firanki wchodzą do streetwearu na grubo! Hitem będą te spódnice w połączeniu z jakąś długą koszulką, sweterkiem, sportowe buty, sneakersy. I'm in love. Nie powiem nic innego, jestem zakochana. Jest to coś tak delikatnego, ale jednocześnie tak fajnego. Czajcie, jak nie wiecie się w co ubrać, to tak naprawdę podchodzicie do okna waszej babci albo mamy, albo jeżeli lubicie nosić firanki. Ja osobiście nie przepadam za jakoś firankami, muszę mieć zasłony bardziej niż firanki. I po prostu, wiecie, obcinacie kawałek materiału i robicie z niego bluzkę, robicie z niego kokardy, robicie z niego skarpetki, ale nie będziecie musieli tego właściwie robić, chyba że lubicie, to jak najbardziej. Życzę wam, żeby udało się zwalić na kogoś innego. Ja bym się wkurzyła, gdyby ktoś pociął moją ulubioną firankę. Ale szczerze, to co podoba mi się najbardziej, to właśnie te spódnice firankowe. Robi to super efekt, naprawdę. Ale też torby. I wydaje mi się, że hmm, to może być dosyć dziwne, bo to jest taka torba troszeczkę transparentna, chociaż transparentne torby już tak naprawdę mieliśmy, nie? Wszystko już było transparentne. A takie firankowe?
To będzie łatwe do zrobienia. Ściągacie całą firanę, związujecie i możecie nieść jak torbę. Duża torba X L firanka. Wow! To też jest praktyczne. Ale ludzi chyba już po prostu troszeczkę znużył ten taki zwykły, transparentny, przezroczysty materiał i chcieli czegoś więcej. Myślę, że częściowo też jest to powiązane właśnie z tymi korami wszystkimi, które weszły, ale też z tym, że róże, no róże, kwiaty, w ogóle kwiaty, no kwiaty. Masz coś do kwiata, masz coś do mnie. Bo te firanki jednak zazwyczaj właśnie są takie jakieś kwiatowe, listkowe, takie romantyczne. Podoba mi się to i wydaje mi się, że będzie to bardzo ciekawe. Ale to już wszystkie trendy, które chciałam wam powiedzieć, że lubię w tym roku. Dajcie znać, czy któreś wam się podobają. Ja się dzisiaj już z wami żegnam.
Hello Kitty.
Do zobaczenia!